Jak to teraz składam, to sobie tak pomyślałem, że warto by było wytłumaczyć, o co chodzi z tym 5.1, 5.2, 5.3. Znaczy tam chodzi 4,51, 4,52, 5,3. To chodzi o to, że tutaj, no na przykład tutaj jest ten śrut, ten właśnie, który jest testowy i tutaj on ma tutaj wypisane, teraz nagrywam z telefonu, palicho. Tutaj ma wypisane te 4,5, 4, 4,5, 2, ten kaliber. To jest akurat testowy. I teraz tak, są na przykład, tak jak na przykład ten tutaj, niby ten sam, akurat wziąłem pierwszy z brzegu, bo tak cyk, ale jak go wrócimy, to on tutaj ma, o, samo się dobrze trafiło. To jest numer partii, a tutaj jest ten kaliber. Cyk, cyk. A to jest chyba numer matrycy, ale dokładnie nie wiem. Tu jakiś inny. Tak to mniej więcej. I przeważnie to jest na tych wszystkich lepszych. To akurat jest to znaczenie jest. Tu jest. To jest. Tu. O, tu jak na grubo namalowali. O, o to chodzi. No i tutaj specjalnie poszedłem po to, żeby tutaj pokazać, jak wyglądała ta kobra. To kiedyś, bo miałem taką wiatrówkę łamaną kiedyś i mi to zostało. To on nic nie ma. To są te najtańsze. No i ten pointer też najtańszy. Też nic nie ma. Może miał kiedyś, ale nic nie ma. Dlatego kiedyś kupiłem. Więc tak, czyli tak jak powiedziałem, tutaj akurat te wszystkie, takie, które są, kosztują ponad 30 zł, a te chyba nawet ponad 50, blisko 60, no to one wszystkie mają to oznaczenie. Te tutaj właśnie kalibrowe. Te naklejeczka. No a te tańsze nie mają. No ale to widocznie oszczędzali. To tyle.